Siemanko YouTube, mamy sobotę, godzinę dziesiątą. Wstałem całkiem niedawno, wczoraj miałem pracę do dwudziestej trzeciej, więc nie ukrywam, że wróciłem tak zmęczony, że to była masakra. Zrobiłem w pracy dziewiętnaście i pół tysiąca kroków, oprócz tego to było prawie tam szesnaście czy siedemnaście kilometrów, więc no nie ukrywam, że jak wróciłem, a jeszcze wcześniej robiłem plecy i cardio, to no już tą koło dwunastej to byłem masakrycznie zmęczony. Dzisiaj sobota, lekko pracowity dzień, lekko chillowy. Teraz siadam, jak widzicie, do raportów od podopiecznych. Muzyczka gra. Yy, muszę ogarnąć parę raportów, rozpisać jeden plan i potem chyba zabieram się za to, żeby zacząć kurs z przygotowania motorycznego, który sobie ogarnąłem, bo chcę trochę pogłębić wiedzę w tym zakresie. Na razie jestem jeszcze na kawce, druga kawka wlatuje. Bez śniadania na razie. Nie jest za mocna, mam tutaj trochę erytrytolu. Tak z łyżeczkę półtorej kawy rozpuszczalnej i dosłownie sto mililitrów mleka, półtora procent. Więc tak naprawdę można powiedzieć, że jeszcze jestem na faście, bo, bo tych węgli nie jadłem. Potem idziemy na trening, wpada Nikodem, więc sobie walniemy jakąś klatkę i pozowanie. I potem lecimy na grilla, bo nie ukrywam, że nie pamiętam, kiedy ostatnio grillowałem, to był chyba październik, więc no trochę minęło, a, a coś takiego innego niż tego kurczaka z patelni, e, no nie ukrywam, że chętnie bym zjadł. E, pokażę Wam suplementy, które biorę dzisiaj, pokażę Wam spalacz, bo no najwyższa pora było coś, coś zarzucić. Waga pokazuje na ten moment osiemdziesiąt osiem przecinek jeden kilograma. E, fajnie się to docina, tłuszcz spada, masa mięśniowa mi się odbudowuje, więc wygląda to coraz lepiej, więc się mega cieszę. Pomalutku teraz przez ten czerwiec myślę, że to będzie tak fajnie, fajnie progresowało i, i ta sylwetka będzie się poprawiała. Biorę się za robotę i widzimy się przy pierwszym posiłku. Dobra, skończyłem pierwszą część pracki, bierzemy się za śniadanko. Ja sobie robię tofu, klasyczne z Biedronki. Dzisiaj tak śniadanie robię troszkę biedniejsze, bo wiem, że na grillu będę chciał zjeść więcej, więc zjem to jako pierwszy posiłek i dopiero przed treningiem zjem jakieś lekkie węgle, ale resztę kalorii zjem sobie na grillu. Więc ja wlatuję, e, u mnie wlatuje tofu i dwa jajeczka. Tutaj jeszcze będę robił omleta białkowo-bananowego za chwilkę. Więc na patelnię spokojnie wrzucamy tofu, żeby się podsmażyło. Jak nam się lekko podsmaży, to będziemy dodawali resztę składników.
Elegancko. Na drugą patelnię wlewam tutaj masę jajeczno-bananową. Zakładamy pokrywkę, żeby się przydusiło. I teraz jeszcze co do suplementu, bo wiele z Was pewnie interesuje, jak to teraz wygląda. Tak naprawdę do takiego reżimu treningowego to na pełnej wróciłem dopiero gdzieś od tygodnia. Więc u mnie co wlatuje? Trzy tabletki omegi, standardowo z rana, żeby dostarczyć zdrowe kwasy tłuszczowe. Do tego wlatuje u mnie, mam cały boksik i mamy tutaj tak, jedną tabletkę witaminy D trzy, bo już pogoda się robi lepsza, jedną multivitaminę, trzy tabletki naku, to jest siedemset pięćdziesiąt miligramów. Tutaj jest yy, hepatil na pracę wątroby. Oprócz tego jeszcze tutaj wlatuje probiotyk, jedna kapsułka. Ja akurat co do probiotyku to używam najczęściej sam Probi, bo ma fajny skład i jest dość dobry jakościowo. I co do spalaczy, o których mówiłem, u mnie na ten moment leci tylko kardanina G W tak zwane. Biorę dwadzieścia pięć miligramów codziennie rano. Dlaczego wybrałem to? Po pierwsze zwiększa wytrzymałość, więc u mnie się to mega sprawdza teraz, jak mam dużo pracy, robię po szesnaście siedemnaście kilometrów dziennie, to jest prawie dwadzieścia tysięcy kroków, plus trening, plus własne cardio, to jednak ta wytrzymałość mi się przydaje. Poprawia to też trochę spalanie tłuszczu i tego, jak organizm sobie z tym wszystkim radzi, więc nabieram około, to jest pół mililitra do buzi, dwadzieścia pięć miligramów kardaniny. W smaku jest całkiem takie znośne. I to jest na ten moment moja suplementacja poranna. Nie jest tego dużo, jak pewnie wielu osobom się wydaje. Suplementacja wcale nie musi być taka rozbudowana. Jak się domyślacie, jeżeli macie kasę na suplementy, pewnie fajnie jest sobie coś kupić, czy coś nie zaszkodzi wam to, ale jeżeli macie budżet w miarę ograniczony, to takie podstawy podstaw naprawdę są wystarczające. Ja też nie lubię za bardzo wydać na to kasy. Wolę wydać właśnie pieniądze na jedzenie czy na coś, żeby to było jakościowe i po prostu się najeść. Zaraz rozbiję dwa jajeczka do tego na bok patelni, żeby nam się zrobiły takie sadzone. Posiłek białkowo-tłuszczowy, tak plus minus mamy tutaj ponad dwadzieścia gram białka i mamy też około dwadzieścia gram tłuszczy, więc Dość będzie sycące, a przy okazji nie będę czuł się w żaden sposób przymulony z rana, bo niestety jak zjem węglowodany, to znoszę to nie najlepiej. Zjemy sobie to, oglądnę jakiegoś vloga, jeszcze trochę pracy mi zostało i lecimy na trening z Nikodemem. Potem grill, to wam pokażemy, co będziemy jedli.
What's up, guys? Welcome to the final episode, my last two days of the higher fats. And Thursday, I dropped.
Dobra, i robię posiłek przedtreningowy. Wleci makaron yy, pełnoziarnisty z Lidla, on ma zdecydowanie mniej kalorii, więc jest spoko, bo ma około dwieście kalorii na sto gram, do tego ma jeden gram tłuszczu, więc to wychodzi całkiem fajnie. Tam trzydzieści pięć czterdzieści węglowodanów, do tego wleci banan i skyr, więc tak mało tłuszczu, zdecydowanie więcej węglowodanów, bo około pięćdziesiąt sześćdziesiąt i do tego około tak dwadzieścia gram białka, więc fajny posiłek. Myślę, że ten posiłek i ten pierwszy to będzie razem gdzieś sześćset kalorii plus minus, więc zostaje mi na grilla ponad dwa tysiące. Na pewno wleci pół kilo kurczaka na jakichś tam szaszłykach, ale myślę właśnie, czy jeszcze sobie nie kupię jakiegoś steka albo może jakieś białe kiełbaski, zobaczymy. Pisałem już do Nikodema, też mówił, on się raczej nastawia tutaj na zdecydowanie na szaszłyki, bo no on jeszcze w jego sytuacji, no to on musi liczyć te kalorie, no bo, bo zawody coraz bliżej. Pokażę Wam, jak będzie wyglądał posiłek, zjemy, jeszcze może podskoczymy na zakupy, albo po treningu jeszcze nawet nie wiem, jak się czasowo wyrobimy. Dzisiaj klatka, więc dobry dzień. Pogoda nie jest najlepsza, bo jest gdzieś plus minus dwadzieścia stopni, więc no mogłoby być lepiej, ale dopiero podobno ładna pogoda ma być jutro, a jutro idę na uczelnię, więc no niefortunnie się to wszystko zdarzyło, ale oby nie padało, to przynajmniej pogoda będzie całkiem przyjemna, żeby sobie wieczorem posiedzieć. Dobra, i tak wygląda posiłek numer dwa. Ma około tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt gram węglowodanów. Jem go tak półtorej godziny zazwyczaj przed treningiem, żebym dobrze po prostu to strawił. Strasznie nie lubię ćwiczyć, jak mam tak właśnie pełny brzuch zaraz po posiłku, więc zawsze te posiłki staram się, żeby były po prostu lekko strawne. Dlatego makaron na przykład bardziej rozgotowuję, żeby się po prostu szybciej wchłonął i po prostu, żeby te węgle szybciej się po prostu wchłonęły do, do organizmu. Zjem, jeszcze zerknę, czy ktoś nie odpisał mi na jakiś raport, więc jeszcze chwilę pracy i lecimy na trening, potem zakupki i tyle, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Siadam. Najpierw pod tylne drzwi.
O, kluczyk. Czołem. Lecimy na trening? To zajebiście, do domu możemy iść. Dobra, zaczynamy zaraz trening. Nikodem poszedł jeszcze do kibla. Musiałem wypić energetyka, nie ukrywam, bo trochę tak siły mi brakuje. Nie wiem, muszę sobie chyba kupić jakąś przetreningówkę już pomału, żeby mieć <laughs> energię na treningi. Ale mam nadzieję, że klatka dobrze wyjdzie, że jakoś przepchniemy ten, e, ten trening. Na grilla jeszcze kupiłem oprócz kurczaka i szaszłyków takie małe białe kiełbaski. Jakieś małe piwko, oczywiście wszystko wliczone będzie w kalorie. Zostało mi jeszcze czterysta, więc myślę, że coś jeszcze zjem, ale ogólnie jak widać da się wszystko pogodzić i, i te kalorie da się wszystko zmieścić, więc to jest całkiem spoko. Czekam na Nikodema i zaczynamy trening. To co, standardowo jakieś ten? Jakieś cardio?
No.
Ile pion... Możesz już chodzić?
No tak, wiadomo, trzy czwarte wydolności.
Dobra. To spoko. Zrobimy pozowanko potem.
Spoko.
Dobra. Dobra, idziemy na old schoola, bo niestety chyba lampy padły na normalnej strefie. Niestety, więc jak widzicie, jest strasznie ciemno, więc będzie to chujowo widać na nagraniu, więc pójdziemy sobie na strefę oldschoolową. Tam przynajmniej jest normalne światło, więc będzie wszystko lepiej widać. Potem porobimy pewnie jakieś maszyny albo coś w tym stylu, żeby dojebać klatkę. I na końcu sobie zakończymy jakimś tricem, więc powinno to całkiem spoko wejść.
Dobra, skończyliśmy drugie ćwiczenie. Lecimy teraz zrobić jakieś wyciskanie wąskie?
Może być.
Dobra, to zrobimy sobie jakieś wąskie wyciskanie i to zrobimy z super serią, może z pompkami. Tylko jeszcze nie wiem, na której strefie, bo tam jest strasznie beznadziejne światło. Chyba że sobie przesuniemy ławkę i nagramy sobie na tamtej strefie. No możemy tak zrobić, bo nie ma dużo osób. Coś na triceps chcesz specjalnego zrobić?
Mm, a to w sumie to nie.
Dobra.
Oboje.
Dobra, robimy teraz ściąganie sznurka, ostatnie ćwiczenie. I potem idziemy popozować. Cardio i na dzisiaj tyle. Mega dobrze trening wszedł, jak na to, że zjadłem dzisiaj tylko siedemdziesiąt węgli. To tak naprawdę jest zajebiście, bo myślałem, że będę całkowicie wypompowany. No i też się cieszę, że ta sylwetka teraz już wraca coraz bardziej do normalnego wyglądu, bo jak jeszcze tydzień temu stałem przy Nikodemie, to była bieda jak skurwysyn, więc w dobrą stronę to idzie. O. No i patrz. W tym stylu. Jakbyś zrobił tak, to będzie płynniej. No i lewą za prawą i spróbuj płynniej się skręcić. No. I wyciągnij prawą bardziej. W sensie prawy ten. No. I wypuść powietrze. No. I jeszcze raz i to płynniej. Spoko. Musimy tylko ten tors dosuszyć jeszcze do końca. Bo siedzi tu. Dobra, już jesteśmy w domu. Umyłem się, ogarnąłem. Trochę mnie takie lekkie złapie już może zmęczenie, ale myślę, że to też z głodu. Pokażę wam, co bierzemy na grilla. Ogólnie takie bardzo zdrowe jedzonko, więc naprawdę można tutaj fajnie to kalorycznie ogarnąć. Ja tutaj mam jeszcze chłodzi się, jest kolka. Tutaj mam y, białe takie kiełbaski. Tutaj są szaszłyki zdrowe.
Chłodzi się piwko po jednym dla zdrowia. Oprócz tego tutaj mamy ketchup o tutaj obniżonej zawartości kalorii. Sos czosnkowy bez kalorii. Tutaj Natalia ma mięso, które sobie da tutaj na tacki. I warzywka na, na tackę również. I kolka zero. Ogólnie zestaw kaloryczny bardzo niski. Ja mam jeszcze pięćset kalorii, więc naprawdę jest to bardzo, bardzo dużo. A jedzenia no mi wyszło w sumie z osiem chyba szaszłyków, więc jest to naprawdę sporo i jeszcze do tego może sobie coś zjem, jeszcze kiełbaski czy coś, więc jedzenia, jedzenia. Jak macie opcję, widzicie, można na grilla naprawdę fajne jedzenie zrobić. Nie trzeba kupować zawsze jakiegoś boczku czy karkówki, która ma w cholerę kalorii, tylko naprawdę można sobie zjeść fajne produkty, fajnie przyrządzone, niskie kalorie, dużo białka, więc nie trzeba rezygnować w ogóle. Nawet te sto pięćdziesiąt kalorii na piwo można sobie zmieścić, jeżeli lubicie. Ja ostatni raz piwo chyba piłem cztery miesiące temu, więc no to będzie jakaś taka odskocznia od tego rygoru treningowego i trochę normalności. Widzimy się na miejscu, zaraz się zbieramy, trzeba się spakować, pogoda jest masakryczna, raz jest ulewa, raz jest słońce, więc nie wiem, czego się spodziewać. Może będą jakieś ładne ujęcia, to coś ponagrywam i widzimy się u Kacpra. Kurwa, jaki zadowolony.
Nie wybrzydzam. Wyjebane mam.